To samo. Jak jeździłem do Aradu, to ci mówię, to kurwa tam. To wredne jak skurwysyn. Jak najdali. <laughs> Oni są dobrzy przez pięć minut.
A Ukraińcy to żeby się dobrze ustawić i chuj, a nie. One tam, jak się hajtają, to się hajtają dla kasy i dla, dla tego obywatelstwa.
No, no to tak mówię, no ta się z nim chyba też dlatego hajtnęła, tak? Tak to by ją deport, bo, bo już, nie wiem, kurwa, z, z dwa lata zanim wojna się wybuchła, to ona już tutaj była, dwoje dzieci miała, nie? I mieli ją deportować, no to się hajtnęła z nimi, chuj. Mm. Ładna dupa, no ale wiesz, jak jest ładno, to wiesz, to znaczy, to, to znaczy, że nie tylko dla męża. <laughs>
Nie tylko dla niego było.
Tak jest. I, i dalej.